Siemano widzowie, dzisiaj wam powiem kil-, wy-, wyciek na temat yy, kostek. Ogólnie tych kostek chyba ma być więcej w tych sezon-, w tym, w tym sezonie. Ogólnie e, tak nam mówią wycieki, że ma być więcej tych kostek, bo jak wiecie, w tym statku było bardzo dużo tych kostek, a, a no mniej spadło jakby z tego statku, bo, jak, bo wyglądało, jakby było więcej, a spadło mniej, nie? I jakby tych kostek na pewno nie będzie tysiąca, ale będzie na pewno więcej, nie? Jestem pewny, że będzie więcej widzowie kostek. Jakiś, nie wiem, dziesięć obstawiam kostek. Albo nawet i więcej. Znaczy ja tak obstawiam. O, ty, y, na przykład na to zwiastunie. Yy, czekajcie. Tyle i to tyle ile na tym zwiastunie. Obstawiam, że będzie. Może. Mm, dobra. Okej, widzowie. I to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Pa, pa.